Inazuma Eleven Go! Nie trać wiary, próbuj dalej. Wszystkich pokonamy, osiągniemy swój cel. Wszystko można, więc nie bój się chcieć. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Puchar czeka, więc nie zwlekaj, to będzie nasza gra. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Nim na laurach osiądziemy, wszystko z siebie daj. Wygrana czeka, trenuj co dnia. A ciężką pracą spełnisz swe sny. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Zawsze lepsi wygrywają i to będziemy my. Graj na 100%! Zbliża się finał! To Inazuma! W drużynie siła! Niech zwycięstwo spotka ciebie i mnie. Skandują tłumy, kocham ten dźwięk, bo gdy patrzę na trybuny, już wiem. Inazuma Eleven Go, dziś wygramy mecz! Tak!
Kirkut imponuje błyskawicznymi podaniami i utrzymuje się przy piłce.
Co tu się wydarzyło? Byłem przekonany, że będą walczyć między sobą.
Pokonamy Raimona! Wygrajcie, to zobaczycie drogę, którą powinniście iść dalej.
Laurel przechodzi do ofensywy. Wymija defensorów Raimona.
Langford!
Laurel podaje piłkę do Langforda Asha. Okazuje się, że nikt go nie pilnuje.
Sam uważaj!
Będzie bramka! Co to?
Proszę państwa! To właśnie efekt zapadni areny tratwy!
Dawno mnie tu nie było. Cześć, Japonio.
Dwóch trenerów, dwie taktyki.
Raimon ma szczęście, uratował ich efekt zapadni. Arena tratwy posiada system zapadni, który na pewien czas losowo powoduje obniżenie fragmentów boiska poniżej linii wody. Utrudnieniem dla zawodników jest fakt, że jest to absolutnie nieprzewidywalne i wymaga zmiany taktyki.
Czegoś takiego jeszcze nie widziałem.
Kirkut nie wiedział o tym wcześniej.
Byron Love. Odnośnie boiska.
Nie musisz nic zdradzać. Chcę walczyć na takich samych warunkach jak rywal. Zapadnia. Musimy znaleźć sposób na obejście problemu.
Nie przepuścimy cię!
Ja bym go zatrzymał.
Wznowienie gry zaczyna drużyna Raimona. Na tej arenie, kiedy piłka wpadnie do wody, jest to równoznaczne z autem i oddaniem piłki rywalowi.
Arion! Nie daj się zastraszyć temu boisku!
I proszę cię, nie wpadnij do wody!
Trzecia runda finału Szlaku Imperium. Gimnazjum Raimona kontra Gimnazjum Kirkut. Wciąż mamy bezbramkowy wynik. Która z tych drużyn pierwsza zdobędzie bramkę?
Ricardo!
Nic z tego! Presto zwrot! Jesteś coraz lepszy! Arion!
Kolejna zapadnia!
Kolejna drużyna musi się zmierzyć z efektem zapadni.
Nic z tego. Nie ułożymy dobrego planu gry.
Czy powinienem rozstawić obrońców i napastników na końcach boiska? Mógłbym, ale jeśli przeciwnik zaatakuje, nie będę mieć wystarczających sił na obronie.
Twoja, Brooke!
Kirkut rozpoczyna atak.
Nie ma mowy!
Raimon umiejętnie neutralizuje zagrożenie.
Hej, Bej!
Znalazł sposób na grę na tym boisku.
Przy ich umiejętnościach dadzą sobie radę.
Wznowienie gry. Drużyna Kirkut rozpoczyna od rzutu z autu.
Co oni kombinują? Okej, zaczynamy! Zagrywka taktyczna! Potrójna siła!
Jaka potrójna siła?
Drużyna Kirkut rusza z zagrywką taktyczną. I znów mamy efekt zapadni.
Jak to?
Zrobili unik. Kirkut wykonuje unik, nie pozwala, by zapadnia zakończyła ich akcję.
No tak, wszystko jasne.
Co takiego jest jasne?
Potrójna siła to formacja, w której zawodnicy formują trójkąt. Wymieniając się piłką w biegu, drużyna może reagować na zapadające się boisko bez zmiany tempa akcji. Kirkut umie błyskawicznie podejmować decyzje, a ta formacja pozwala im instynktownie reagować na przeszkody na boisku.
Byron naprawdę dobrze poznał umiejętności swojej drużyny, mimo krótkiego stażu jako ich trener. Zdołał nawet wykorzystać potrójną siłę, zagrywkę taktyczną, której ich nauczył, aby dać im możliwość pokonywania obrony przeciwników.
Tak jest! Naprzód!
Garcia wyminięty!
Uwaga!
Pędzący ekspres!
Honda zatrzymuje rywala specjalnym ruchem. Ale Kirkwood nie przestaje atakować rywala.
Zatrzymam cię! Błędny ognik!
Imponujące! Obrona Raymona nie ma żadnych argumentów. Han z wielkim trudem wybija piłkę.
Trenerze, dlaczego nie wpuści mnie pan do gry?
Możemy to wygrać.
I to oni chcą stać na czele rewolucji? Nie rozśmieszajcie mnie.
Jeśli czegoś nie wymyślą, to przegramy. Powiedz, Jude, nie masz na to żadnego pomysłu?
To chyba tutaj.
Długa! Drużyna Kirkwood przerzuca piłkę wysokim podaniem.
Nie przejmiesz jej!
Ostrożnie!
Ten ruch to...
Po raz kolejny efekt zapadni popsuł drużynie Kirkwood dobrą akcję.
Ricardo!
Już wiem.
Zaczynamy.
Bramkarz Raymona wznowi grę wykopem.
Działamy! Taktyczna zagrywka! Powietrzne podanie! Co? Powietrzne podanie?
Co oni kombinują?
Gabriel! Rusty!
Raymond rozpoczyna kontratak. Ich podania są jak dzieło sztuki.
Co tam się dzieje?
Roma do mnie!
Leci! Co jest?
Rozumiem. A więc taki macie plan. Zawodnicy nie skaczą do piłki, żeby odegrać głową. To by było zbyt oczywiste. Oni wyskakują, żeby przyjąć, a następnie w locie podać do lepiej ustawionego kolegi. Dzięki takim podaniom w powietrzu są bezpieczni, a zapadnie w ogóle im nie grożą.
Teraz!
A poza tym nasza formacja złożona jest tylko z trzech graczy. Przeciwnik bez problemu znajdzie lukę w naszej obronie. Nadal masz umysł ostry jak brzytwa. Genialny strateg. Jude Sharp.
JP!
Twoja, Gabriel!
Eight!
Słuchajcie, to może się udać.
Skupcie się, nie możecie tego zepsuć!
Kryjcie dziewiątkę i dziesiątkę!
Jak to?
Wylądował! Świetnie! Ha! Ej, ej! Pora na surfing! No nie!
Tutaj, ej!
Dobra! No.
Ash przejmuje podanie do Sherwinda!
Podaj!
Nie ma potrzeby. Sam sobie poradzę z tą bandą przedszkolaków. Biały rycerz!
To duch walki?
Nie wierzę. Ten napastnik używa awatara?
Galop Rumaka!
Palce Gai!
Gol! Mamy pierwszą bramkę! Gimnazjum Kirkut po brawurowej akcji Asha prowadzi 1-0.
Langford, trochę przesadziłeś.
Oj tam, oj tam. Trzeba wykorzystywać szansę, nie?
To tylko jeden gol. Zaraz wyrównamy. Tak!
Drużyna Kirkut wyraźnie się ożywiła po zdobyciu swojej pierwszej bramki.
Nic z tego, piłka jest moja!
Ale Raimon się nie poddaje.
Wszyscy są pilnowani. W takim razie...
Przejmuję!
Nishiki traci piłkę na rzecz Asha z Kirkut.
Langford! Nie tym razem! Siatka! Łowcy!
Nie ma mowy!
Zaczynamy!
Tak!
Trójkąt podwójne Z!
Gol! Drużyna Kirkut podwyższa na 2-0. A gwizdek oznacza koniec pierwszej połowy. Po przerwie rozpoczniemy przy stanie 2-0.
Super! Jeszcze trochę i będzie po nich!
Drużyna Kirkwood to jednak trudny przeciwnik.
Chłopcy, mamy napoje i przekąski.
Super.
Przepraszam, nie dałem rady obronić.
Nie przejmuj się. To my mamy pilnować, by piłka nie dotarła do bramkarza.
Langford, dlaczego nie współpracujesz?
A co się czepiasz? Przecież strzeliłem bramkę, nie? Z drogi!
Trenerze, myślę, że w drugiej połowie powinien pan zdjąć Langforda. Jeśli zostanie, doprowadzi do konfliktu w drużynie i przegramy mecz.
Nie mogę. On musi zostać.
Ale jego zachowanie!
Nie, nie możecie lekceważyć Raimona. Im bardziej będziecie ich dociskać, tym większą wolę walki w nich obudzicie. Rozumiem. Oni wciąż ewoluują. Tak właśnie grają w futbol. Nawet dziś wiedzą, że są spadkobiercami legendarnej drużyny Raimona. Prawda jest taka, że potrzebujemy Langforda na boisku.
Ale trenerze, jestem pewien.
Zwycięstwo to suma poświęceń całej drużyny. Co więcej, jeśli zwyciężycie wyłącznie dzięki waszym umiejętnościom, zobaczycie drogę, która jest wam przeznaczona.
Zobaczymy drogę, która jest nam przeznaczona?
Mhm.
Dobrze.
Bez sensu. Przecież mogłem zdobyć tę bramkę.
Tak czy inaczej, musimy być ciągle w ruchu, żeby nie mogli nas upilnować.
To prawda.
Kto to?
Nie znam.
Roma.
Hmm? Mistrzu!
O, mistrzu?
Dawno się nie widzieliśmy, co, Jude?
Cześć, Kevin.
To ty, Kevin!
Dragonfly?
Co? Kevin Dragonfly? Ten z legendarnej jedenastki Raimona?
Tak, ten sam. Pożyczę na chwilkę.
Czy pan rysuje po piłce?
Co to za pomysły?
Gotowe. Roma.
O!
Masz zadanie. Wyceluj nią w tamten pień. A więc z sukcesem ukończyłeś mój program treningowy.
Rozpisał mu jakiś program? O. Zapomniałem, że Kevin jest zawodnikiem Ligi Włoskiej. Teraz wszystko ma sens.
Roma, wiem, że poradzisz sobie. Brakuje ci już tylko jednego. Proszę, twoje ulubione.
Dzięki. Muszę przyznać, że kuchnia japońska jest najlepsza na świecie.
<laughs> Tak, to prawda. Wolniej, bo się zadławisz.
Jeden wart drugiego.
Jeszcze dokładkę?
Zamierzam dokonać zmian przed drugą połową.
Za chwilę zaczynamy drugą połowę. Na tablicy mamy 2-0. Prowadzi drużyna Kirkut. Czy Raimon odrobi tę stratę? Widzimy, że wprowadzili zmiany. Główny napastnik Wiktor Blade przesunął się do pomocy, a pomocnik Roma Nishiki zajął jego pozycję.
Dlaczego trener Sharp nie chce pozwolić mi grać?
Dziesiątka będzie strzelać gole ze środka pola?
I rozpoczynamy.
Langford, podaj!
Ja wolę zdobyć gola!
Wiktor Blade przejmuje piłkę.
Jak to?
Ta arogancja niczym ci się nie przysłuży.
Nie dajcie mu strzelić, blokujcie! Dziesiątka markował strzał?
Masz czyste pole do strzału.
Pozwólcie, że przedstawię wam mojego ducha walki. Dzielny samuraj Musashi.
Wspaniale! Roma też umie używać awatara.
Będzie bramka.
Gol! Duch walki Nishikiego pomaga zdobyć punkt. Raimon zaczyna odrabiać straty.
Świetnie! Wiwat nasz Roma!
Hej, Roma!
Brawo!
Gdzie ty się tego nauczyłeś?
To zasługa mojego mistrza.
Mówisz o tym gościu?
Roma od bardzo dawna miał możliwość używania własnego awatara. Potrzebował tylko bardziej w siebie uwierzyć, aby móc go w sobie w końcu obudzić.
Dlatego dostał od ciebie plan treningowy.
Właśnie. Chociaż plan treningowy nie miał znaczenia, liczyło się poczucie osiągnięcia celu. A potem wystarczyło dać mu coś do jedzenia, żeby się odprężył. Więcej nie trzeba, by zabłysnął.
Dobra, jeszcze jeden gol i wyrównamy wynik.
Tak! Myślicie, że ja na to pozwolę?
Langford Ash z gimnazjum Kirkwood rusza pędem na bramkę. Ale znów zatrzymuje go zapadnia.
Siatka! Łowcy! Arion! Nie ma mowy!
Szybki powiew! Twoja, Roma!
Dzielny samuraj Musashi.
Uwaga!
Raz mnie pokonałeś, ale teraz już ci się to nie uda. Metalowy mamut Behemoth!
Gol! Nareszcie Raimon zdołał wyrównać wynik i widać, że są na fali.
Tak! Brawo!
No proszę. Klasyczny Raimon.
Roma w końcu się przebudził, a jego duch walki robi wrażenie. Zobaczycie to w kolejnym odcinku. Samuraj Musashi nadchodzi! To będzie nowy wymiar futbolu!